Cześć, z tej strony kanał Tajemnice Filmów. Dzisiaj omówię dla Ciebie amerykański film pod tytułem Bubble Boy. Uwaga, spoilery. Chłopiec imieniem Jimmy Livingstone rodzi się bez jakiejkolwiek odporności. Nawet jeden najmniejszy zarazek jest w stanie go zabić, dlatego musi być trzymany w izolacji. Nie może niczego dotknąć bez uprzedniego odkażania. W związku z tym, aby przetrwać, będzie musiał przez całe swoje życie przebywać w plastikowej kuli przypominającą bańkę. Jego matka, pani Livingstone, jest nadopiekuńcza wobec swojego syna. Do czwartego roku życia nie wolno mu było nawet przebywać w domu. Kiedy jednak skończył cztery lata, ona i pan Livingstone przeprowadzili małego chłopca do domu w bańce. W jego pokoju również znajduje się ogromna bańka, w której może się poruszać bez plastikowej kuli. Bańka ma parę wystających rąk, których rodzice mogą używać do dotykania syna. Wszystkie jego zabawki są odkażane, aby były wolne od zarazków oraz są przechowywane wewnątrz bańki. Jimmy mieszka w tym pokoju od zawsze. Pani Livingstone nie chce, aby kiedykolwiek opuścił bańkę, więc opowiada mu bajki na dobranoc, gdzie księżniczki umierają, ponieważ zostały wypuszczone z baniek do normalnego świata. Jimmy może oglądać tylko jeden kanał telewizyjny i czytać tylko jedno czasopismo, gdyż pani Livingstone upiera się, że to jedyne takie, jakie kiedykolwiek powstały. Używa też wystających ramion, by obcinać mu włosy i przytulać go. Pani Livingstone jest skrajną nacjonalistką. Uczy więc Jimmy'ego wyłącznie rzeczy, które ona uważa za rozsądne i wymusza swoje poglądy na nim. Jimmy nie zna niczego poza tym, więc idzie za jej przykładem. Wszyscy w mieście wiedzą o wyjątkowym chłopcu w bańce, ale nie działa to na jego korzyść. Zamiast tego dzieci sąsiedztwa owijają się folią i naśmiewają się z Jimmy'ego przed jego domem. Pani Livingstone często je przegania. Jedyne jedzenie spożywane przez Jimmy'ego jest domowej roboty. W plastikowej bańce został umieszczony system odkażania, w który pani Livingstone umieszcza jedzenie, aby zabić wszystkie zarazki, zanim Jimmy będzie mógł po nie sięgnąć. Jimmy ma teraz szesnaście lat. Opowiada, że dorastał jak każdy inny dzieciak i cieszy się, gdy zamiast samochodu dostaje gitarę elektryczną. Pewnego dnia zauważa przez okno nową dziewczynę w jego wieku o imieniu Chloe, która wprowadza się do sąsiedztwa. Dziewczyna zaczyna mu się podobać, ale nie może nic z tym zrobić. Co więcej, nie wie nic o miłości ani o dziewczynach. Jego matka wyczuwa jego zauroczenie i opowiada Jimmy'emu historię o chłopcu, który zginął, bo dotknął dziwki sąsiedztwa. Przez następne kilka lat Jimmy często obserwuje Chloe przez okno, a ona to zauważa. Wie, że coś się z nim dzieje, ale nie wie co. Pewnego ranka budzi się z erekcją. Jest przerażony, nieświadomy. Uderza się kijem, płacze i wyzywa matkę. Pani Livingstone przychodzi i każe mu powtarzać przysięgę wierności, aż się uspokoi. Chloe ma grupę popularnych przyjaciół, którzy nabijają się z Jimmy'ego, nazywając go bąbelkowym chłopcem. Z kolei ona wydaje się być wobec niego pozytywnie nastawiona. Pewnego dnia puka do drzwi Livingstone'ów, a pani Livingstone zaprasza ją do środka. Dziewczyna widzi system plastikowych rurek, jest nim zafascynowana. Podąża za rurą i dociera do pokoju Jimmy'ego.
Jimmy jest zaskoczony i zdenerwowany, ponieważ jego matka jest jedyną kobietą, z którą miał do czynienia. Chloe rozmawia z nim i mówi mu, że podoba jej się jego gitara. Jimmy próbuje nauczyć się grać przy pomocy wystających rąk. W trakcie zaczyna recytować przysięgę wierności. Od tej pory oboje codziennie spędzają razem czas. Pani Livingstone nie podoba się ich przyjaźń, ale nie może nic z tym zrobić. Na urodziny Chloe daje mu świnkę morską w kuli, a na Halloween nawet przyprowadza dzieci do jego pokoju. Pewnej nocy w swoje urodziny pijana Chloe zakrada się do pokoju Jimmy'ego przez okno. Próbuje dostać się do środka bańki, twierdząc, że nie może już dłużej trzymać się od niego z daleka. Jednak traci przytomność, zanim udaje jej się wejść do środka. Scena urywa się w dniu balu maturalnego Chloe. Jej sprośny chłopak, Mark, przychodzi po nią, a Jimmy jest zdruzgotany. Mark proponuje Jimmy'emu papierosa, ale ten nie wie, co to jest. Pewnej nocy Jimmy zauważa przez okno, jak Mark i Chloe całują się. Następnego dnia Chloe przychodzi do pokoju Jimmy'ego i pokazuje mu pierścionek zaręczynowy. Mark oświadczył się jej. Ich ślub odbędzie się w najbliższy weekend w Niagara Falls, więc przyszła poinformować go o tym. Jimmy jest rozczarowany, ale nie pokazuje tego. Chloe przyniosła mu również prezent, który umieściła wewnątrz jego odkażającej rury, ale Jimmy ignoruje go. Zamiast tego oddaje jej świnkę morską i prosi, żeby sobie poszła. Chloe odchodzi ze łzami w oczach. Później Jimmy otwiera prezent i widzi, że jest to kula śnieżna z napisem wewnątrz „Kocham cię”. Zaskoczony wykrzykuje jej imię i postanawia udać się do Niagara Falls, aby nie dopuścić do ślubu. Ciężko pracuje, aby zrobić sobie przenośną bańkę i w końcu mu się to udaje. Następnie wymyka się z domu bez wiedzy rodziców. Jimmy jest szczęśliwy, że pierwszy raz w życiu biegnie. Dociera na dworzec autobusowy i zwraca się do siedzącego tam człowieka o okupienie biletu. Jimmy zapomniał jednak zabrać ze sobą pieniędzy. Zrozpaczony próbuje przejść przez jezdnię, kiedy zostaje potrącony przez autobus. Upada na ziemię, ale jego bańka ratuje go. Ludzie z autobusu proponują mu podwózkę. Jimmy z radością przyjmuje propozycję, jednak z czasem dowiaduje się, że ludzie ci należą do sekty religijnej. Kiedy zwraca im uwagę, rozłoszczeni wyrzucają go z autobusu. Grupa kultu dociera do celu, gdzie ich lider ogłasza, że mężczyzna w kuli jest zbawicielem przesłanym przez Boga. Grupa uświadamia sobie, że Jimmy był ich wybawcą i wyrusza na poszukiwanie, aby wyciągnąć go z kuli. W międzyczasie Jimmy poznaje motocyklistę o imieniu Slim. Jimmy opowiada mu o miłości swojego życia, która poślubi kogoś innego. Slim jest pod wrażeniem. On z kolei opowiada o swojej byłej dziewczynie o imieniu Willfire, którą wciąż kocha. Oferuje Jimmy'emu podwózkę i obaj udają się do Niagara Falls. W domu pani Livingstone dowiaduje się, że Jimmy'ego nie ma. Wścieka się. Pani Livingstone i jej mąż wyruszają na poszukiwanie Jimmy'ego, ponieważ policja może to zrobić dopiero po dwudziestu czterech godzinach od zaginięcia. Tymczasem Slim i Jimmy docierają do Vegas i zatrzymują się, by odpocząć. Świetnie się bawią w kasynie, ale Jimmy ma tylko dwa dni do ślubu. Zostawia więc Slima w klubie, kradnie skuter i ucieka na nim. Podróżując przez jakiś czas, Jimmy natrafia na samochód rodziców, którzy próbują go zatrzymać. W pośpiechu Jimmy ulega wypadkowi. Na szczęście jego bańka odbija go w stronę pędzącego pociągu. Jimmy ucieka matce, ale teraz jest uwięziony w pociągu z ludźmi z pokazu dziwolągów.
Dziwolągi opowiadają mu o swoim szefie, doktorze Freaku, który trzyma je w niewoli i wykorzystuje w swoich pokazach dziwolągów. Jimmy poznaje doktora Freaka, który okazuje się być karłem. Przypadkowo powala mężczyznę na ziemię przy pomocy swojej bańki i uwalnia dziwolągi. Kontynuuje swoją podróż do Niagara Falls. Nie może już jednak korzystać ze skutera, więc idzie do restauracji, by poprosić kogoś o podwózkę. Tam grupa policjantów znęca się nad człowiekiem o imieniu Push Pop. Kiedy Jimmy mówi im, że nie ma odporności, zakładają, że Jimmy ma chorobę zakaźną i uciekają. W całym tym chaosie w restauracji wybucha pożar, a Push Pop oferuje Jimmy'emu podwózkę. Zgadza się również zabrać go do Niagara Falls. W międzyczasie pani Livingstone dociera do doktora Freaka, który informuje ją, że Jimmy zmierza do Niagara Falls. Wściekła, dzwoni do Chloe i obwinia ją za to, że Jimmy uciekł. Kiedy rozmawia z doktorem Freakiem, dziwolągi na zewnątrz kradną jej samochód. Podczas swojej podróży Pushpop i Jimmy potrącają krowę. Pushpop jest zrozpaczony, ponieważ w jego religii krowy są symbolem Boga. Jimmy, pamiętając słowa matki, mówi mu, że jego religia jest fałszywa. To uraża Pushpopa, więc zostawia Jimmy'ego samego. Jimmy dociera jakoś do Nowego Jorku. Pyta o podwózkę starego człowieka o imieniu Pipi, a on się zgadza. Jimmy budzi się następnego ranka, ale wciąż są w drodze. Wkrótce orientuje się, że Pipi jest martwy, a auto uderza w billboard. Jimmy udaje się do marketu i dzwoni do Chloe. Telefon odbiera Mark i mówi mu, żeby odpuścił, ponieważ on i tak za godzinę poślubi Chloe. Jimmy jest zrozpaczony, dzwoni do swojej matki i prosi ją, aby po niego przyjechała. Rodzice przyjeżdżają po Jimmy'ego i wsadzają go do samochodu. Pani Livingstone idzie do toalety, a pan Livingstone, korzystając z okazji, pyta Jimmy'ego, jakie to uczucie być po raz pierwszy na zewnątrz. Ojciec i syn nawiązują więź. Pan Livingstone mówi Jimmy'emu, aby nie poddawał się, zanim nie spróbuje. Korzystając z jego rady, Jimmy ponownie ucieka, aby zatrzymać ślub. Pani Livingstone widzi to i podąża za nim samochodem. Również grupa kultu znajduje Jimmy'ego i podąża za nim. Slim i jego przyjaciele motocykliści także nadchodzą na ratunek Jimmy'emu. Spojrzenia Slima i pani Livingstone spotykają się, a ona okazuje się być jego wcześniej wspomnianą miłością, Wildfire. Nagle dowiadujemy się, iż wszyscy jadą po pasie startowym samolotu. Samolot startuje i Jimmy wsiada na pokład ze starym pilotem. Lecą do Niagara Falls, ale samolot rozbija się i Jimmy spada do wodospadu. Na szczęście, dzięki bańce, nie tonie. Udaje mu się wydostać z wody i pędzi na wesele. Chloe i Mark są w kaplicy, wypowiadają swoje przysięgi, kiedy Jimmy wchodzi do kościoła, deklarując swoją miłość do niej. Widząc, że jest to jego ostatnia szansa, aby przekonać Chloe, naraża swoje życie i rozrywa swoją bańkę, aby ją pocałować. Jednak tuż po tym traci przytomność.
Kiedy Chloe próbuje go obudzić, przybywają tam również państwo Livingstone. Pani Livingstone opłakuje śmierć syna, gdy pan Livingstone prosi ją, by powiedziała wszystkim prawdę. Pani Livingstone wstydliwie ujawnia, że Jimmy nie ma żadnego schorzenia, a on nagle odzyskuje przytomność. Okazuje się, że okłamała go, aby utrzymać go z dala od zła tego świata przez te wszystkie lata. Jimmy jest zszokowany, ale wybacza matce, kiedy twierdzi, że zrobiła to, aby go chronić. Jimmy w końcu obejmuje Chloe, a wszyscy klaszczą. Następuje cięcie do kilku miesięcy później. Chloe i Jimmy biorą ślub. Każdy, kogo spotkał podczas swojej podróży Jimmy, jest na weselu. Pan Livingstone, pani Livingstone i Slim są teraz w trójkącie. Film kończy się sceną, gdzie Jimmy i Chloe odjeżdżają w samochodzie na ich miesiąc miodowy. To wszystko na dziś. Daj znać, jak podobał Ci się film i jego fabuła. Subskrybuj po więcej filmów takich jak ten, włącz powiadomienia i zostaw łapkę w górę, aby pomóc kanałowi. Dziękuję za oglądanie i życzę Ci jak najbardziej miłego wieczoru.